O ich burzliwym romansie mówiła cała Warszawa, a skandal, który wywołali, na długie lata stał się jednym z najbardziej komentowanych wydarzeń w środowisku artystycznym. On, przystojny i charyzmatyczny aktor, który potrafił oczarować publiczność zarówno na scenie, jak i w życiu prywatnym. Ona, wybitna dziennikarka, której talent i osobowość sprawiły, że stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Spotkali się w latach sześćdziesiątych na planie Teleecha, pierwszego w Polsce talk show, i choć oboje od dawna mieszkali w tej samej kamienicy, nigdy wcześniej nie mieli okazji się poznać. Kiedy ich drogi w końcu się skrzyżowały, nie było odwrotu. Ignacy Gogolewski był już wtedy mężczyzną o ugruntowanej pozycji w świecie teatru i filmu. Talent, uroda i wdzięk sprawiły, że uwielbiały go kobiety. Miał w sobie coś, co przyciągało do niego ludzi, potrafił być ciepły i ujmujący, a jednocześnie miał w sobie nutę tajemnicy. W młodości, jeszcze w czasie studiów, poślubił koleżankę z uczelni, Katarzynę Łaniewską. Ich małżeństwo wydawało się szczęśliwe, a na świat przyszła ich córka Agnieszka. Wydawało się, że stworzyli udaną rodzinę, ale los miał dla nich inne plany. Irena Dziedzic była kobietą niezwykłą. Wyróżniała się nie tylko klasą i elegancją, ale także błyskotliwym umysłem i charyzmą, która sprawiała, że ludzie chcieli jej słuchać. Jej kariera nabrała tempa, kiedy w drugiej połowie lat pięćdziesiątych zaczęła pracę w telewizji. Szybko stała się gwiazdą, prowadząc Teleecho przez kolejne dwadzieścia pięć lat. Jej rozmowy z gośćmi były pełne inteligentnych ripost i dowcipnych komentarzy, a ona sama uchodziła za kobietę tajemniczą. Nikt nie wiedział, ile naprawdę ma lat, a kiedy ktoś próbował to ustalić, zawsze odpowiadała w ten sam sposób, że ma trzydzieści. Nawet jeśli mówiła tak przez kolejne dziesięć lat. Zawsze otaczała ją aura tajemniczości. Plotkowano o jej romansach, łączono ją z wieloma wpływowymi mężczyznami, od Jana Suzina po Józefa Cyrankiewicza i Edwarda Gierka. Szeptano nawet, że miała syna, którym rzekomo był dziennikarz Grzegorz Woźniak, choć oboje traktowali te spekulacje z humorem. W rzeczywistości Irena Dziedzic nigdy nie doczekała się dzieci. Była przez pewien czas żoną dziennikarza radiowego Janusza Bałabana, ale ich małżeństwo nie przetrwało. Po tym rozstaniu czekały ją kolejne zawody miłosne. Liczyła na związek z Janem Suzinem, ale on wybrał inną kobietę. Nie zmieniało to faktu, że wokół niej zawsze było głośno, była kobietą, o której się mówiło. A potem pojawił się Ignacy Gogolewski. Spotkali się podczas nagrania programu, a ich rozmowa od razu nabrała innego wymiaru. Chemia między nimi była wyczuwalna dla wszystkich. Wystarczyło jedno spotkanie, by między nimi zaiskrzyło. Nie bez znaczenia był fakt, że mieszkali w tej samej kamienicy, choć do tej pory ich drogi nigdy się nie przecięły.
Dzieliło ich kilka pięter, ale wkrótce odległość ta przestała mieć znaczenie. Gogolewski początkowo próbował zachować pozory, wracał do domu, ale coraz częściej znikał na całe dnie. Nagle jego żona zaczęła zauważać, że coś się zmieniło. Pewnego dnia odkryła, że jej mąż nie nocuje w ich wspólnym mieszkaniu, ale kilka pięter niżej, u Ireny Dziedzic. Romans, który miał być ukrywany, stał się tajemnicą Poliszynela. Nie minęło wiele czasu, a aktor zaczął stopniowo przenosić swoje rzeczy do mieszkania prezenterki. W końcu wyprowadził się na dobre. To, że porzucił rodzinę dla innej kobiety, było szokiem dla otoczenia, ale jeszcze większą sensację wywołał fakt, że nie odszedł do młodszej, a do kobiety starszej od siebie. To był jeden z najgłośniejszych skandali tamtych lat. W środowisku artystycznym wrzało. Ludzie plotkowali, a prasa nie odpuszczała. Katarzyna Łaniewska, choć zraniona, nie robiła scen. Wiedziała, że nie może nic zrobić, by zatrzymać męża. Po latach wspominała, że było jej przykro, ale nie próbowała na siłę walczyć o ich związek. Wiedziała, że czasem lepiej odpuścić. Podkreślała jednak, że Ignacy był dla niej ważny, bo to dzięki niemu nauczyła się interpretować wiersze, co stało się jej wielką pasją zawodową. Rozwód odbył się dwa lata po jego wyprowadzce do Dziedzic. Oboje przyszli na sprawę razem, bez kłótni, bez awantur. Po wszystkim poszli na kawę. Dla Łaniewskiej najważniejsza była ich córka, dlatego mimo tego, co się wydarzyło, starała się zachować z byłym mężem poprawne relacje. W jej sercu pozostał smutek, ale też wdzięczność za wspólne lata i za córkę, którą wychowali. Historia romansu Ireny Dziedzic i Ignacego Gogolewskiego była jednym z największych skandali tamtej epoki. Ich miłość rozgorzała gwałtownie, burząc życie innych, ale czy była warta tego zamieszania? Czas pokazał, że wcale nie była to bajka z happy endem. Ich relacja nie przetrwała próby czasu. Choć na początku wydawało się, że nic ich nie rozdzieli, rzeczywistość okazała się inna. Wielka namiętność, która połączyła ich na planie Teleecha, z czasem zaczęła się wypalać. Ostatecznie każde z nich poszło w swoją stronę. Irena Dziedzic mimo swoich zawodowych sukcesów nigdy nie znalazła trwałej miłości, a Ignacy Gogolewski, choć miał wiele związków, nigdy nie wrócił do Katarzyny Łaniewskiej. Tak zakończyła się jedna z najbardziej burzliwych historii miłosnych polskiego świata artystycznego. Skandal, który przez lata rozgrzewał opinię publiczną, ostatecznie stał się tylko wspomnieniem, a uczestnicy tego dramatu poszli dalej, każdy na swój sposób próbując ułożyć sobie życie na nowo. Miłość, która zaczęła się od ognia, skończyła się chłodem i milczeniem. Po dwóch latach burzliwego, pełnego namiętności związku Irena Dziedzic i Ignacy Gogolewski rozstali się w sposób, który był dla dziennikarki ciosem, na jaki nie była gotowa. Aktor, który jeszcze niedawno dla niej porzucił rodzinę, teraz podjął decyzję o odejściu, nie zostawiając nawet szansy na rozmowę. Nie było wyjaśnień, nie było burzliwego pożegnania, nie było emocjonalnych scen.
Była tylko nagła pustka, gdy po powrocie ze Stanów Zjednoczonych Irena przekroczyła próg swojego mieszkania i zobaczyła, że rzeczy jej ukochanego zniknęły. Każda półka, każda szuflada, każde miejsce, które jeszcze przed jej wyjazdem było dowodem ich wspólnego życia, teraz było puste. Nie umiała w to uwierzyć. Nie spodziewała się tego, choć w ostatnich miesiącach czuła, że między nimi zaczęło coś się zmieniać. Próbowała do niego dotrzeć, znaleźć odpowiedzi, porozmawiać. Miała nadzieję, że to tylko chwilowy kryzys, że jeszcze mogą coś naprawić, że wystarczy kilka słów, kilka gestów, by wróciło to, co było na początku. Jednak dla Ignacego wszystko było już zakończone. On nie widział sensu w tym, by cokolwiek tłumaczyć. Miał już nowy cel, nową fascynację, nowe pragnienia. Jego myśli były gdzie indziej, przy innej kobiecie. W jednej z późniejszych rozmów aktor stwierdził, że przez całe życie wiązał się z silnymi kobietami, ale to one go wybierały. Przyciągał kobiety, które chciały mieć kontrolę, które potrzebowały mężczyzny, nad którym mogłyby dominować. Irena była inna. Była świadoma, że nie uda się jej narzucić mu swojej woli, więc nawet nie próbowała. Może właśnie dlatego ten związek trwał tak długo, jak trwał. A może dlatego zakończył się równie nagle, jak się rozpoczął. Po odejściu od Ireny Gogolewski jeszcze nieraz rozkochiwał w sobie kolejne kobiety. Jego czarująca osobowość, sceniczna charyzma i męski wdzięk sprawiały, że niemal każda, która pojawiła się w jego życiu, prędzej czy później stawała się częścią jego historii. Był w stanie podbić serce Niny Andrycz, a potem znalazł się u boku Joanny Rawik. Każda z tych relacji miała swój początek, swoje uniesienia i swój nieuchronny koniec. Irena Dziedzic przeżyła tę stratę głęboko, choć starała się nie dawać tego po sobie poznać. Nie umiała jednak tak jak była żona Gogolewskiego po latach spojrzeć na to z dystansem, wybaczyć i uznać, że to, co się wydarzyło, było tylko jednym z etapów jej życia. Zraniona duma, świadomość, że została porzucona, sprawiły, że w sercu pozostał żal, którego nigdy do końca nie wyzbyła się. I choć później w jej życiu pojawiało się jeszcze kilku mężczyzn, żaden z nich nie zagościł na stałe. Los sprawił, że mimo zakończenia ich romansu, drogi Ireny i Ignacego raz jeszcze się skrzyżowały. Gogolewski został zaproszony do Teleecha jako gość, wraz z Emilią Krakowską, swoją filmową partnerką z produkcji Chłopi. To była jego najgłośniejsza rola, rola Antka Boryny, która zapewniła mu miejsce w historii polskiego kina. W tym czasie ich relacja już nie istniała, ale dla wielu obserwatorów tamtej wizyty w studiu było jasne, że emocje jeszcze nie do końca wygasły. Emilia Krakowska wspominała po latach, że podczas spotkania z Ireną Dziedzic dziennikarka wyczuwała coś więcej, chciała sprawdzić, czy młoda aktorka i jej były partner mieli ze sobą coś wspólnego. Pytała o to w sposób wyrafinowany, subtelny, lecz nie pozostawiający złudzeń co do jej intencji. Krakowska nie miała powodów, by czuć się zagrożona, ale wiedziała, że Irena była kobietą, która nie przepuszczała szczegółów.
Wiedziała, że w świecie, w którym się obracali, mężczyźni tacy jak Ignacy byli obiektem pożądania wielu kobiet, a ona sama była jedną z tych, które przez pewien czas miały do niego dostęp. Przez kolejne lata wokół Ireny Dziedzic pojawiały się nowe plotki o romansach, ale żadna z tych relacji nie zamieniła się w coś trwałego. W pewnym momencie sama przyznała, że chociaż wychowano ją na kobietę, która miała zostać żoną i matką, to zrobiła wszystko, by być niezależna. Jej życie nie potoczyło się tak, jak wielu oczekiwało. Była ikoną telewizji, ale nigdy nie stworzyła rodziny, nigdy nie miała dzieci, nigdy nie stanęła przed ołtarzem po raz drugi. Tymczasem Gogolewski nieustannie dryfował przez kolejne etapy swojego życia. Wkrótce objął dyrekcję teatru w Katowicach i właśnie stamtąd dojeżdżał na plany filmowe. Jego historia miłosna z Ireną była już tylko wspomnieniem, które przeminęło, a w jego życiu pojawiła się nowa kobieta, gotowa przejąć pałeczkę i stać się kolejną częścią jego historii. Jedna historia się kończyła, by inna mogła się rozpocząć. A tam, gdzie kiedyś była miłość i namiętność, pozostała tylko świadomość, że nawet największe uczucia mogą w końcu wygasnąć.